Marka Deni Cler już wkrótce, w przyszłym roku, obchodzić będzie 30-lecie obecności na polskim rynku. Dlatego też przygotowujemy się do tego i ta najnowsza kolekcja na sezon jesień-zima 2020 jest takim preludium do czegoś, co mam nadzieję wszystkich zaskoczy. Nazywamy ją Modern Art, czyli czerpiemy inspirację ze sztuki nowoczesnej. Koncentrujemy się na potrzebach klientek, staramy się zrozumieć, co chcą nosić, ale też wychodzimy naprzeciw trendom. Będziemy mieć bardzo dużo propozycji biznesowych, które oczywiście bazują na granacie, bieli z domieszką błękitu. Druga grupa, którą nazwaliśmy tak właśnie jak galerię Tate, bazuje na szarości i tam jest domieszka limonki, która jest bardzo modowym kolorem, ale też w naszej ofercie jest bardzo dużo sylwetek casualowych, które są na weekendy. I tę kolekcję, tę grupę nazwaliśmy Louvre. W naszej ofercie jest cała paleta dodatków, buty, szale, czapki, rękawiczki. Cała oferta jest bardzo bogata w rzeczy, które ubierają kobiety od stóp do głów. Mamy z jednej strony piękne, kaszmirowe, wełniane płaszcze, a z drugiej strony mamy bardzo wygodne kurtki, które są doskonałe na najgorsze warunki. Jesteśmy marką, która reprezentuje nurt slow fashion. Slow fashion, czyli sprzedajemy wysokiej jakości produkty, które są relatywnie drogie, ale z drugiej strony zapewniamy doskonałą jakość i na to stawiamy. I myślę, że ludzie doceniają jakość, że to nie jest już czas na robienie szybkich zakupów co tydzień, co miesiąc, że raczej starają się zastanowić nad tym, czego potrzebują i kupują rzeczy, które reprezentują jakość. Chciałabym, by Deni Cler była marką wyznaczającą trendy na polskim rynku mody dla kobiet. Stworzona została Deni Cler w Mediolanie, z Włoch przywędrowała do Polski. Myślę, że z tą historią, piękną historią polskiej marki o włoskich korzeniach staramy się kłaść nacisk na budowanie percepcji marki, która jest ekologiczna, progresywna, rozwojowa, rozumiejąca swoich klientów i sympatyczna.